Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku chciałbym zaprezentować nowe nabytki e, karciane z Milanu do kolekcji oraz mm, co nieco tutaj z Toppsa Wam e, pokazać, co właśnie e, wyszło. Zaczniemy z rzeczami topsowymi, a mianowicie chciałbym tutaj podziękować Damianowi, który ogarnął mi cztery karty, które wyszły w Anglii w gazecie i są to zawodnicy z takich klubów jak Real Madryt, Jude Bellingham. Nazwa tych kart to Starburst Exclusive Edition. Także jako jeden z tych zawodników to Jude Bellingham, Real Madryt. Następnie Cole Palmer, Chelsea. To jest drugi zawodnik. Jako trzeci Bruno Fernandes, Manchester United. I czwarty, czwarta karta, czwarta limitka to jest piłkarka z Chelsea Lucy Bronze. Czyli cztery takie karty kolejne do kolekcji wyszły z Toppsa Match Attax. Ceny za te karty już patrzyłem gdzieś między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt złotych za sztukę, zależy jaki zawodnik. Najdroższy oczywiście Jude Bellingham, więc no, ceny już są. Gazeta w sumie kosztowała sześć funtów. Nie wiadomo było, co w środku jest, więc ciężko też było trafić komplecik. Trzeba było dużo gazet nakupić, żeby właśnie cały komplet trafić. Także to są nowości z Toppsa Match Attax. No i jeszcze dodatkowo mieliśmy takie saszetki z figurkami, które sobie teraz otworzymy. Sprawdzimy, jacy zawodnicy są na tych figurkach. Kogo uda mi się tutaj trafić? Jude Bellingham. Złota figurka Jude'a Bellinghama. No proszę. Zobaczymy, kto jeszcze będzie. Jeżeli trafię powtórki, to oczywiście chętnie odprzedam albo wymienię. No proszę, znowu Jude Bellingham, czyli mamy Bellinghama dwa razy już. Kto jest tu? Też Bellingham. No mam nadzieję, że nie będzie tylko Bellingham, ale też ktoś inny. Tutaj też Bellingham, czyli cztery razy Bellingham.
A, jest ktoś inny. Kylian Mbappé. Mamy Kyliana Mbappé. No to teraz mógłby Mbappé wpaść więcej razy. O, jest drugi raz Mbappé. Kylian Mbappé. To dla równowagi cztery razy teraz Mbappé poproszę. Ha, trzeci raz już jest. No, czyli też chyba tak będzie, że tych dwóch zawodników tylko jest do trafienia. Mbappé i Jude Bellingham. Tak jest, moi kochani. Cztery razy Mbappé, cztery razy Jude Bellingham, więc trzy osoby, jeżeli są chętne, to trzy komplety będą, czyli dwie figurki to jest komplecik. Bellingham i Mbappé. Jeden komplet sobie zostawiam. Także dzięki, Damian, za y, pomoc, za ogarnięcie. A my lecimy teraz dalej. Jak zapewne pamiętacie, spotkałem się z Włodkiem i z Mateuszem i dzięki nim ogarnąłem sobie kolejne karty Milanu. Tutaj na przykład mamy Stadium Chrome. Są to karty bazowe głównie. Christian Pulisic, Ronaldinho, Say Cheese, Olivier Giroud, Rafa Leao, tutaj również Olivier Giroud, ponownie Fully Charged Olivier Giroud i Francesco Camarda, czyli w sumie siedem kart Stadium Chrome z Milanu do kolekcji. Następnie mam tutaj Time Show, czy raczej Topps Showtime dwadzieścia cztery na dziewięćdziesiąt dziewięć, taki limit z Rafaelem Leao, super. No i tutaj mega gratka, autograf Rafaela Leao w koszulce Milanu z Toppsa Match Attax. Certyfikowany autograf Rafaela Leao z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Także super sprawa, taki autograf w kolekcji. Następnie mamy tutaj Merlina. Sześć kart z Merlina, a mianowicie Jean-Carlos Simic, Rafa Leao, Samuel Chukwueze, Davide Bartesaghi, Francesco Camarda i Christian Pulisic, czyli sześć kart z Merlina do kolekcji. Teraz trzy karty Selecta. Tijjani Reijnders, Noah Okafor i Olivier Giroud.
Teraz mamy kolekcję Topps Chrome i tutaj Ruben Loftus-Cheek, Yunus Musah, Christian Pulisic i Rafa Leao, czyli kolejne cztery karty. No i zostaje jeszcze Merlin, Christian Pulisic, Gennaro Gattuso, Pierre Kalulu i Ronaldinho. Także dość dużo kart Milanu do kolekcji mi tym razem doszło. Dzięki Włodek, dzięki Mati za te karty. No i przypominam, wyszły nowe cztery karty Starburst Exclusive Edition z Toppsa Match Attax, obecny sezon. Jude Bellingham, Bruno Fernandes, Cole Palmer i Lucy Bronze. I do tego dwa rodzaje figurek, Jude Bellingham i Kylian Mbappé. Także są cztery kompleciki. Kto zainteresowany, dajcie znać. Ok, to tyle. Dziękuję moi kochani za oglądanie odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.